W dzisiejszym Brawl Talku widać w pewnym momencie schowany za kamerką nowy przycisk od gadżetu. Skin Robot Mike, używając ataku, rzuca swoimi dłoniami, ale po rzuceniu obie są prawe. Jeśli weźmiesz Bibi do jaskini treningowej, przesuniesz największego robota do ściany i po drugiej stronie użyjesz super ataku, to guma Bibi zada obrażenia przez ścianę. Nowy zadymiarz, który pojawi się w kwietniu, to tak naprawdę przerobiony mały robot z jaskini treningowej. Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogromców Mitów Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku, jak zwykle, pokażę wam dziesięć mega ciekawych mitów, które proponowaliście w komentarzach pod poprzednim filmem, w tym także, moi drodzy, mity związane z Brawl Talkiem, czyli zapowiedzią aktualizacji. Jeśli wy też tak samo jak ja cieszycie się, że nadchodzi aktualizacja Brawl Stars i tak samo jak ja chcielibyście już ją mieć w grze, to strzelcie łapkę w górę pod tym filmem. Dobijmy tutaj, słuchajcie, trzydzieści tysięcy lajków. Chociaż nie wiem, czy to nie za dużo. Nie no, za dużo, gdzie dla was? Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, dobijmy te trzydzieści tysięcy lajków, rozwalmy, słuchajcie, łapki w górę pod tym filmem i koniecznie sprawdźcie, czy aby na pewno subskrybujecie mój kanał. Jeśli przycisk subskrybuj widoczny na dole pod ekranem obok mojego awatara jest u was czerwony, to koniecznie w niego kliknijcie, zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, żeby był szary. I poza lajkiem oraz subem napiszcie na dole byle jaki komentarz. Jeśli zrobicie te trzy rzeczy, to będziecie mieli szansę na wygranie darmowego Megaboxa. Najlepiej, gdybyście w komentarzach proponowali mity do kolejnego odcinka, ale jeśli nie macie pomysłu na żaden mit, to napiszcie cokolwiek. Jeśli chodzi o zwycięzcę darmowego Megaboxa z poprzedniego filmu, to jest nim Alex Modrzejewski z tym oto komentarzem. Ale zanim jeszcze przejdziemy do dzisiejszych mitów, to chciałbym pokazać wam bardzo ciekawą aplikację, która jest sponsorem dzisiejszego filmu. Mowa tu o aplikacji lootboy kropka de, czyli aplikacji, w której zbieramy monety oraz diamenty, za które następnie możemy, jak widzicie, otwierać różnego rodzaju paczki. Twórcy tej aplikacji przygotowali dla was specjalny kod, po wpisaniu którego otrzymacie w tej aplikacji dwa tysiące lootcoinsów, czyli dwa tysiące monet oraz dziesięć diamentów za darmo. Żeby go odebrać, wystarczy, że na telefonach z Androidem wejdziecie w menu w lewym górnym rogu, naciśniecie Redeem Code i tutaj, moi drodzy, wpiszecie kod, który nazywa się Brawl Stars jeden trzy trzy siedem, pisany razem. Gdy ten kod wpiszecie, naciskacie zielony przycisk, albo ten kod możecie wpisać po prostu na stronie internetowej lootboy kropka de. Jeśli macie iPhony, to niestety w aplikacji na iPhone'ie tego kodu nie wpiszecie i wtedy skorzystajcie po prostu ze strony. Teraz za te monety możemy na przykład otworzyć loot packa, który jak widzicie kosztuje dwa tysiące monet i w paczkach tej aplikacji mogą być na przykład kody do gier, e, zniżki na zakup sprzętu gamingowego, albo na przykład karty Google Playa, za które kupicie gemy w Brawl Stars. Okej, otwórzmy sobie, moi drodzy, teraz tę paczuszkę, zobaczmy, co w niej będzie. Mamy, jak widzicie, cztery karty, mamy też bardzo fajną animację, mamy tysiąc dwieście pięćdziesiąt monet, mamy jakiś itemek w grze, mamy voucher do sklepu e, Dermal Take i dodatkowo starter pack do jakiejś gierki. Twórcy tej aplikacji specjalnie dla was przygotowali również promocję, w której przy zakupie dziesięciu Brawl Premium Loot Packów, jak widzicie z moją twarzą, otrzymacie e, jednego bonusowego loot packa, w którym będzie albo karta Google Playa, albo karta App Store'a. Te dziesięć paczek możecie kupić albo za prawdziwe pieniądze, kosztuje to jak widzicie czterdzieści osiem złotych, albo za diamenty, które w tej aplikacji można zarabiać. Okej, słuchajcie, otworzę sobie te paczki i zobaczmy, co będzie w środku. Otwieramy najpierw dziesięć tych em, premium e, Brawl Loot Packów, a potem otworzymy tą jedną bonusową paczkę. Uwaga, w pierwszej paczce dwa tysiące monet, em, jakaś gierka i dwa przedmioty w grze. Dodatkowo kolejna gierka, także jak widzicie z jednej paczki całkiem sporo nagród. Kolejna paczuszka, tysiąc dwieście pięćdziesiąt monet, in-game item, czyli gra jakiś przedmiot w grze World of Warships, voucher na em, zakup sprzętu Turtle Beach i, moi drodzy, jakiś przedmiot w grze Farmerama. Lecimy dalej, otwieramy kolejną paczuszkę, mamy pięćset monet, mamy e, voucher i dwa przedmioty w grze. Sprawdźmy premium kartę. Karta premium to dwieście diamentów, jak widzicie. Ale kozacko. Kolejna, słuchajcie, paczka, mamy tysiąc osiemset pięćdziesiąt monet i mamy e, kartę Google Play o wartości pięćdziesiąt złotych, za którą będziemy mogli kupić gemy w Brawl Stars. Otwórzmy jeszcze, słuchajcie, e, Brawl Loot Packa, tego bonusowego, w którym zobaczymy, co będzie. Uwaga, naciskamy i mamy, jak widzicie, kartę Google Play o wartości dwieście złotych i do tego e, dziewięćset pięćdziesiąt monet. Jak widzicie, opening był mega opłacalny, wszystko trafiło do waszego e, tutaj ekwipunku, to wszystko możecie sobie tutaj odebrać. E, możecie również zarabiać diamenty, za które możecie otwierać paczki, wykonując na przykład tę oto misję. To tyle, całą resztę odkryjecie, ściągając tę aplikację na swój telefon, a link do jej pobrania jest oczywiście w opisie. W dzisiejszym Brawl Talku widać w pewnym momencie schowany za kamerką nowy przycisk od gadżetów. Pierwszy mit w dzisiejszym odcinku związany jest z Brawl Talkiem, czyli zapowiedzią aktualizacji, która pojawiła się wczoraj na oficjalnym kanale Brawl Stars na YouTubie. Większość z was pewnie tego Brawl Talka oglądała, jeśli nie na oficjalnym kanale, to na kanałach innych polskich YouTuberów, ale moi drodzy, nie wiem, czy zauważyliście, że w pewnym momencie za kamerką było widać coś bardzo ciekawego. Zwróćcie uwagę, że dokładnie w drugiej minucie i trzydziestej trzeciej sekundzie, jakby pod kamerką, na której widzimy Ryana i Daniego, jest, moi drodzy, nowy przycisk. Ten przycisk na początku był zielony, potem zmienił kolor na szary i jest to, moi drodzy, prawdopodobnie przycisk, przy pomocy którego będziemy aktywowali gadżety, czyli nowość, która pojawi się w nadchodzącej aktualizacji. Gadżety będą to takie trochę mniejsze star powery, które będziemy odblokowali na poziomie siódmym. Te gadżety będą łatwiejsze do zdobycia niż star powery i jak widzicie, na tym przycisku mamy, słuchajcie, cyfrę trzy. Po jego kliknięciu jakby przycisk zmienia kolor z zielonego na szary, pojawia się dwójka, czyli prawdopodobnie, słuchajcie, w ciągu jednej gry będziemy mogli użyć danego gadżetu trzy razy. W związku z tym wszystko wskazuje na to, że ten mit jest mitem potwierdzonym. Nowy skin Ciemny Króliczek Penny ma nowego tureta i nowy plecak, ale gdy nim rzuca, to w powietrzu leci stary. Drugi mit w dzisiejszym odcinku po raz kolejny dotyczy Brawl Talka, czyli zapowiedzi aktualizacji, ale tym razem dotyczy, moi drodzy, jednego z ośmiu nowych skinów, które zostały zapowiedziane. Mowa tu, moi drodzy, o mrocznym króliczku Penny, który wygląda tak i który, nie wiem czy widzieliście, ale rzucając e, jakby swojego tureta, rzuca tak naprawdę starym plecakiem. Zwróćcie uwagę raz jeszcze, przyjrzyjcie się dokładnie, jak widzieliście, no ewidentnie ten plecak, którym rzuca nowy skin, jest to plecak ze starego skina. W związku z tym wygląda na to, że prawdopodobnie Supercell nie chciał jeszcze zdradzać jakby jak dokładnie będzie wyglądał ten nowy plecak, albo po prostu nie wyrobili się z jego stworzeniem. Tego nie wiem, wiem tylko, że słuchajcie, jest to dopiero Brawl Talk, czyli zapowiedź aktualizacji i w momencie, gdy aktualizacja się pojawi, będzie to pewnie już jakby dopasowane do skina. Ale tak czy inaczej, na Brawl Talku faktycznie, mimo tego, że na plecach mamy nowy plecak, to Penny rzucała jakby starym plecakiem i w związku z tym wygląda na to, że drugi mit jest również potwierdzony. Skin Robot Mike, używając ataku, rzuca swoimi dłoniami, ale po rzuceniu obie są prawe. Odkładamy mity związane z Brawl Talkiem na bok, chociaż do nich jeszcze dzisiaj wrócimy i skupmy się teraz, moi drodzy, na micie związanym z Robot Mike'iem. Odpaliłem teraz jaskinię treningową, bo jak sami przed chwilą, e, słuchajcie, słyszeliście, podobno Robot Mike, używając swojego podstawowego ataku, em, jakby rzuca swoimi dłoniami. To akurat jest oczywiste, bo faktycznie tak jest, ale podobno obie dłonie są prawe. Czy faktycznie, moi drodzy, czas się przekonać? Uwaga, mam, jak widzicie, elegancko wycelowane, rzucamy tymi dłoniami i zwróćcie uwagę, że chyba faktycznie. Czekajcie, sprawdźmy teraz jeszcze, rzućmy sobie może tutaj, okej, tutaj aż tak dobrze tego nie widać, rzućmy tutaj. Zwróćcie uwagę, że no ewidentnie, rzucając tymi dłoniami, zarówno dłoń po lewej, jak i po prawej stronie ma kciuk po lewej, czyli tak jakby obie dłonie są prawe. Kolejny mega ciekawy mit w dzisiejszym odcinku, który oczywiście jest mitem potwierdzonym. Kiedy wokół nas nie ma przeciwników, to używając autoataku zawsze zaatakujemy w ostatnie miejsce, w którym ktoś stał. Kolejny mit w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie w grze dla znajomych, czyli tak naprawdę na botach. Mamy tu, jak widzicie, Dynamike'a, którego teraz pokonałem i uwaga, zwróćcie uwagę na miejsce, w którym on zginął. Ja teraz sobie będę chodził wokół tego miejsca i faktycznie używając autoataku, zwróćcie uwagę, że zawsze strzelam tam, gdzie ten Dynamike po prostu zginął. Sprawdźmy, jak to będzie w przypadku tego Karla, spróbujmy go pokonać, zobaczymy, czy się uda. Pyk, okej, prawie tutaj pokonany. Dobra, niewiele zabrakło, zostało mu dwieście czterdzieści H P tylko. Okej, teraz go pokonałem, zwróćcie uwagę, gdzie zginął i teraz znowu sprawdźmy, czy faktycznie jakby e, przemieszczając się, używając autoataku, będziemy strzelali w to miejsce. Nie, teraz strzeliliśmy tam, gdzie była skrzynka, teraz znowu tam, gdzie skrzynka, dobra, czyli jakby skrzynka to przejęła. Okej, mamy tutaj, słuchajcie, Bibi, ale jeśli nie będzie w pobliżu skrzynki, to sprawdźmy. Faktycznie, zwróćcie uwagę, że gdzie bym nie stanął, to zawsze nasza postać po naciśnięciu autoataku będzie strzelała tam, gdzie nasz przeciwnik po prostu zginął. Tak czy inaczej, szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że tak jest, a więc kolejny mit jest mitem potwierdzonym. Mortis jest w stanie chodzić po wodzie i żeby to zrobić, bugujemy się tak samo jak przechodząc Mortisem przez ściany. Okej, w przedostatnim odcinku Pogromców Mitów rozmawialiśmy sobie, słuchajcie, o błędzie, jakby przez który Mortis jest w stanie przechodzić przez ściany.
E, podobno jakby ten błąd działa również na wodzie i e, powoduje on mniej więcej tyle, że Mortis może chodzić po wodzie. Czy faktycznie tak będzie? Zaraz się, moi drodzy, przekonamy. Ja mniej więcej wiem, jak trzeba to e, ogarnąć, żeby, żeby w ogóle była szansa, żeby to zadziałało, ale nie wiem, słuchajcie, czy e, uda mi się za pierwszym razem. Okej, poprzednim razem się nie udało, ale spróbujmy sobie raz jeszcze. Może akurat tym razem damy radę. Zobaczymy. No trzeba tutaj, słuchajcie, troszeczkę się pomęczyć, trzeba troszeczkę popróbować. I kto wie, może zaraz nam to jakoś wyjdzie. Uwaga. Nie, teraz źle. Okej, teraz wydaje mi się, może się udać. Zobaczmy, tak. Zwróćcie uwagę, że teraz się udało i zobaczmy, czy jesteśmy w stanie chodzić tym Mortisem po wodzie. No jako tako, jak widzicie, się udało. Nie wiem, czy można uznać to za chodzenie po wodzie, ale no ewidentnie, słuchajcie, na wodzie w tym momencie stoję, chociaż aż tak bardzo chodzić po tej wodzie nie mogę. Tak czy inaczej, udało mi się, słuchajcie, po tej, na tą wodę wejść. Udało mi się zrobić na niej ze dwa kroki i wydaje mi się, że o to w tym micie chodziło. W związku z tym, jeśli w tym micie o to chodziło, to faktycznie podobnie jak em, jest możliwe przejście przez ściany, to jest możliwe również chodzenie Mortisem po wodzie, a więc mit potwierdzony. Jeżeli klikniesz Bibi i obrócisz się w bok, to będzie pluła jakimiś małymi, srebrnymi kulkami. Kolejny mit w dzisiejszym odcinku związany jest, moi drodzy, z Bibi, którą jak widzicie mam już wybraną, ale szczerze mówiąc nie mam pojęcia, o co w tym micie chodzi. Jak widzicie, obracam teraz Bibi. Bibi tutaj em, jakby pompuje balona, ale poza tym nic szczególnego się nie dzieje. Spróbujmy obrócić ją w drugą stronę, zobaczymy, czy tutaj coś będzie widać. Tutaj, słuchajcie, też nic nie widać i o co tu chodzi? Okej, słuchajcie, chyba wiem, wybrałem Bibi teraz, jak widzicie, z listy zadymiarzy, ale nie klikałem przycisku wybierz. Teraz, w momencie, gdy ją obrócimy, to przed chwilą udało mi się to jakby uzyskać. Okej, teraz nie chcę, musimy chyba jeszcze raz, czekajcie, zmienimy tak, zmienimy na tę postać, uwaga, sprawdźmy i, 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 o! Widzieliście? Teraz było widać, jak widzicie, po ustawieniu jej pod odpowiednim kątem, jakby zaraz po em, tutaj zmienieniu skina na tego właśnie, którego widzicie, z ust Bibi wylatywały takie dziwne kulki. Sprawdźmy to raz jeszcze, wydaje mi się, słuchajcie, że jest to po prostu jakiś zwykły błąd. O, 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 widzieliście? Znowu było to widać, wydaje mi się, słuchajcie, że jest to jakiś bug. Bug oczywiście graficzny, związany właściwie nie wiem z czym, ale jest to błąd taki, no dosyć, że tak powiem, mało widoczny i jeśli to o to w tym micie chodziło, to faktycznie coś takiego jakby Bibi z ust wypluwa, a więc mit potwierdzony. Jeśli weźmiesz Bibi do jaskini treningowej, przesuniesz największego robota do ściany i po drugiej stronie użyjesz super ataku, to guma Bibi zada obrażenia przez ścianę. No dobra, kolejny mit związany z Bibi. Tym razem wziąłem, słuchajcie, heroskę Bibi, mamy jaskinię treningową i mam najpierw przesunąć chyba tego dużego robota do ściany. Mam oczywiście super atak załadowany, okej, duży robot jest przy ścianie i teraz chyba chodzi o to, słuchajcie, żebym jakoś tutaj użył tej gumy tak, żeby ona w tego robota uderzyła. Zaraz zobaczymy, czy coś się stanie. Uwaga, puszczamy tę gumę, sprawdźmy. Jak widzicie, faktycznie, słuchajcie, Bibi zadała obrażenia temu robotowi e, przez ścianę. Zróbmy to może raz jeszcze. Użyjmy jeszcze raz tego superataku. Faktycznie, jak widzicie, te obrażenia e, jest w stanie Bibi zadać przez ścianę, ale w normalnej grze chyba nie jest to możliwe. Okej, słuchajcie, jest Ełyk. Weźmy go do ściany. Dobra, Ełyk jest już teraz wbity w ścianę. I teraz spróbujmy uderzyć go gumą e, tą Bibi. I jak widzicie, tutaj niestety się nie udało. Czyli prawdopodobnie ten mit działa tylko w jaskini treningowej, ale tak czy inaczej faktycznie Bibi zadaje obrażenia przez ścianę, a więc mit potwierdzony. Gdy wybierzesz skina Robot Mike i Star Power Dyna Skok, to bomba, którą ma na plecach, znika po użyciu superataku. Okej, kolejny mit związany z Robot Mike'iem i ze skinem, który jest chyba, słuchajcie, jednym z najrzadszych skinów e, aktualnie dostępnych w grze. Chyba jest to jeden z e, tych skinów, które posiada jakby najmniejsza liczba osób, ale w tym micie chodzi o to, że ta bomba, którą teraz jakby Robot Mike na, ma na plecach, znika po jakby użyciu Dyna Skoku. Czy faktycznie tak będzie? Uwaga, zobaczmy. Robimy ciach, skaczemy. Okej, w złą stronę. Zróbmy to raz jeszcze, uwaga, zróbmy tak, że tutaj pojedziemy, okej, ciach i lecimy, jak widzieliście, faktycznie. Coś się z tym plecakiem jego e, dzieje. Powiem wam szczerze, że ja tym skinem zbyt długo nie grałem. Co prawda, jak wiecie, mam go w grze, ale... Okej, nie zauważyłem wcześniej, żeby Dynamike jakby składał się na bombę i w trakcie tego składania faktycznie, żeby znikał ten jego plecak. Póki co, wszystko wskazuje na to, że faktycznie tak się dzieje. Uwaga, spójrzmy raz jeszcze. W złą stronę, musimy spróbować raz jeszcze. Okej, teraz będzie dobrze, no jak widzicie, faktycznie, ewidentnie e, używając em, tego e, jakby Star Powera, w momencie, gdy e, lecimy w powietrzu, to plecaka nie ma, a gdy lądujemy, plecak się wysuwa, czyli faktycznie jakby się chowa. Szczerze, wcześniej o tym nie wiedziałem, faktycznie tak jest, a więc kolejny mit w dzisiejszym odcinku znowu potwierdzony. Jeśli użyjesz super ataku Daryla na sam koniec meczu, to po upływie czasu Daryl nadal będzie się kręcił zamknięty w swojej beczce. Przedostatni mit związany jest z Darylem. Sprawdzimy sobie ten mit, słuchajcie, na zbiorach klejnotów, bo dawno w sumie w pogromcach mitów nie było tego trybu. Ja teraz, słuchajcie, pogram, poczekam, aż będzie końcowe odliczanie i wtedy się spotkamy. Okej, dostajemy tak zwane szybkie baty, drużyna przeciwna ma już odliczanie, poczekajmy teraz sobie, słuchajcie, do ostatniego momentu i za chwilę użyjemy, powiedzmy, super ataku na to oto miejsce. Zobaczymy, co się stanie, gdy ten czas będzie mijał. Czy faktycznie Daryl będzie zablokowany w swojej beczce. Uwaga, trzy, dwa, jeden, cyk, używamy i... I jak widzicie, faktycznie Daryl dalej się kręcił, mimo tego, że czas minął, no i był jakby zaklinowany w beczce. Był to dość prosty mit, który, jak widzicie, jest mitem potwierdzonym. Nowy zadymiarz, który pojawi się w kwietniu, to tak naprawdę przerobiony mały robot z jaskini treningowej. No i ostatni, najbardziej tajemniczy mit w dzisiejszym odcinku związany jest z drugim zadymiarzem, który został zapowiedziany we wczorajszym Brawl Talku. Chodzi tu oczywiście o tę oto postać.
Hello. O której póki co zbyt wiele nie wiemy. Wiemy tylko, że ten zadymiarz pojawi się w kwietniu, nie wiemy, jak się nazywa, nie wiemy, co dokładnie robi, ale jak widzicie, wiemy, jak wygląda. Według tego mitu jest to, słuchajcie, postać bardzo mocno podobna do tych małych robotów z jaskini treningowej, które, jak widzicie, są teraz e, widoczne u góry, tyle tylko, że przerobione w pewien sposób. Powiem wam szczerze, że faktycznie jakby tak trochę tego, te małe roboty przerobić, to może i mogłyby one tak wyglądać, w sensie jakby mm, cały kształt jest bardzo zbliżony, no ale ten wygląd z przodu jest zupełnie inny. Ale udało mi się, moi drodzy, na Reddicie znaleźć to oto zdjęcie, na którym, jak widzicie, mamy porównanie małego robota oraz tego nowego nadchodzącego zadymiarza. Jak widzicie, podobieństwo jest bardzo wyraźne. Tak naprawdę ten nowy zadymiarz to jest mały, no mocno przerobiony robot. Zwróćcie, słuchajcie, uwagę na ich wszystkie kończyny. Te kończyny są bardzo do siebie jakby podobne i powiem wam szczerze, że faktycznie coś w tym może być. W związku z tym, moi drodzy, nie będę ani potwierdzał, ani obalał tego mitu, tylko zostawimy go jako niewyjaśniony. I tak oto, moi drodzy, doszliśmy do końca dzisiejszego odcinka Pogromców Mitów. Jeśli ten film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i pamiętajcie o tym, moi drodzy, żeby póki co, w momencie, gdy jakby grasuje koronawirus, siedzieć w domu, unikać miejsc publicznych, żeby po prostu nie narażać i siebie, i waszych bliskich na ryzyko. To tyle, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce.